Siema, z tej strony M C Puchacz. Witam w kolejnych przygodach naszych e, z Puchaczem, czyli ze mną. Cześć. E, co dzisiaj będziemy robić, moi drodzy? Dzisiaj zajmiemy się czymś, ale to za chwilę. Bo na razie chcę wam coś pokazać. Hmm. Jak widzicie, mam już pokolorowane owce. Niestety nie mogę znaleźć ośmiornic, co mnie bardzo boli. Tak to bym miał białą wełnę, czarną wełnę, zieloną, czerwoną i żółtą. Jeszcze będę musiał nieco poszukać, może z wami, może bez was, zobaczę. Hmm. Dzisiaj zajmiemy się budowaniem. Nie będzie to zbyt długi odcinek. E, dzisiaj e, zrobimy sobie mapę. Mapę, mapę naszego tutaj mm, terenu i zrobimy sobie bibliotekę. Miejsce już przygotowałem. Już wam pokazuję. E, miejsce, gdzie to będzie, to jest. To jest takie tajemnicze, wej- tajemnicze wejście. O! Jest! Czerwona wełna. Czemu tu ta wełna stoi? Zbijemy ją. O, są drzwi. O tak. Tu będzie nasza biblioteka. Tu będzie nasza biblioteka. Idziemy po trzcinę. E, po trzcinę weźmiemy jeszcze sobie jeden redstone. E, potrzebuję jeszcze żelazo. Żelazo, żelazo, żelazo tutaj. O tak. E, żelazo, cztery żelaza. Cztery żelaza. Robimy kompas w ten sposób. Robimy mm, dziewięć miało być. dziewięć kartek. Mamy stworzoną mapę, a resztę przerabiamy na papier. Nie wiem do końca, ile będzie mi potrzeba tych książek.
Trzcina mi się przyda, bo z trzciny jeszcze będę robił ciasto. A, jeszcze trochę. O, zabrakło. Dobra. Mamy pięćdziesiąt pięć kartek, robimy książki. Myślę, że wystarczy. No i zostanie. Niestety. Jedna kartka. Dobra, osiemnaście książek myślę, że wystarczy. Bierzemy drewno. Od razu tego się pozbędę. E, dobra. Robimy sobie coś takiego. I robimy półki z książkami. Tyk, tyk, tyk. pięć. Pięć, pięć, pięć. Dobra, sześć półek z książkami są. I tak. Tu będzie, tu, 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 tu. Eee, zaraz. Tu nie będzie. O, ciekawe. Tu. Tutaj też nie będzie. Dobra. Czy ja mam jeszcze drewno? Mam. Pyk, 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 pyk. Pyk. Mm, tak. Dobra. A, tu mi się przytapia bruk cały czas. E... Aha, jeszcze dynię zebrałem. Tak ogólnie mówiąc. Będę potrzebował drzewa, bo mi zabrakło nieco. E... Zostawię sobie trzydzieści cztery na ten. Mm.
A zresztą będę miał tej trzciny jeszcze multum. Wezmę wszystko. Dwa se zostawię. To tak, chociaż zbiorę sobie łodyżkę. Zebrałem. Tak. Eee, będę... Potniemy też drzewo dzisiaj. Akurat mam trochę. Zbierzemy, nie wiem. Hmm, powiedzmy dziesięć drzewa. Co ja chciałem? Aha, zrobić książki. Zrobić książki. Tyk, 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 tyk. Aha, zapomniałem. O Boże. A, jestem. Muszę to ogarnąć. Zabraknie mi jednej trzciny. To jest. Dobra, będzie tych książek multum. Ale weźmiemy sobie jeszcze jedną trzcinę. Zabrana. Mm. Pyk. No i będzie. Będzie trochę książek. Dobra, jedna kartka została. Jakoś trzeba się jej pozbyć. Ja się lubię jej tak pozbywać. Zamykamy i tyle. I to zniknie. Dobra, to tak, mamy dziesięć sadzonek. Weźmiemy sobie dziesięć mączki kostnej.
Pyk. No, z tego jeszcze mogę zrobić papier. Ale dobra, mniejsza o to. Mniejsza o większość. Eee, bierzemy toporek. I idziemy sadzić drzewa. I od razu ciachać. Myślałem, że to brązowa owca. Eee, tak. Pyk. Niech to szybko wyrośnie. Od razu będę ciachał. Pyk, dobra. Idziemy następne. <clears throat> Sorry, że tak nic nie mówię. Ale <laughs> nie mam akurat nic ciekawego do powiedzenia. Mogę wam powiedzieć, że następny odcinek tak chodziłem e, sobie po tym moim rejonie. Szukałem tych kwiatów i tych ośmiornic. E, szczerze mówiąc nie znalazłem, ale jak popatrzyłem się na tą wieżę z dołu dokładnie, zaraz wam pokażę z którą. O, tu są kwiatki, to może je zbiorę od razu. Dokładnie pode mną jest świetna jaskinia, gdzie tam pójdziemy w następnym odcinku. I obiecuję wam, że nie będzie tak jak ostatnio, że byliśmy pięć minut w jaskini i wyszedłem, nie? To będzie... Jezu, ile tu kwiatów. Skąd one się tu biorą? Że też ja tego nie zabrałem. Mm. Aha, i świnki zabiłem, bo stwierdziłem, że ciężko mi będzie teraz je znaleźć. I tutaj, tutaj, tutaj coś będzie innego. Nie wiem co jeszcze, ale coś wymyślę. Dobra, my dalej sadzimy drzewa. E, chociaż musimy zebrać trzydzieści dwa. trzydzieści dwa, to myślę, że jeszcze te dwa drzewa jak e, Biorę. To będzie git. Dobra. To jest sadzonka. Ja chcę sadzonkę. Dobra. Pyk, pyk, rośnie drzewo. Toporek. I kolejne drzewo. Tu walnę jeszcze drzewko. O, jest duże. Super. Dobra. Jeszcze to. Jeszcze cztery. Um, cztery mączki kostnej. Jeszcze tu posadzę. Najlepiej by można było ściąć drzewo dżunglowe, ale niestety no nie mam ee, nie mam tego. Nie mam sadzonki z drzewa dżunglowego. Eee, czy mi to starczy? Powinno. Ale na wszelką okoliczność wezmę, zbiorę nieco więcej drzewa. Dobra, ostatnia. Walnę ją sobie tutaj. Rosła. Dobra. Mamy drzewo.
Idziemy do naszego crafting table. Przerabiamy na dechy. I teraz tak. Pyk. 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 No i jedna książka nam zostanie. Dobra. Ale drewno też się przyda. Dobra. Tu będzie tak. Tu. Tu jedna. Tu. Tu, tu, tu. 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 Tu, tu, tu. Tu, tu, tu. I jeszcze jedna. Dobra, i tu. Dobra. Jak widać, biblioteczka jest zrobiona. Jakby nie patrzeć, fajnie to wygląda. Hmm. I tutaj będzie na stół do enchantowania przedmiotów. Jak tylko zbieram materiały, potrzebuję dwa diamenty bodajże. I ten, i, i coś tam jeszcze. Już nie pamiętam, muszę zobaczyć ten. No to mi nie pasuje, zaraz to zamienię od razu. To brzydko wygląda. To brzydko wygląda. O, już, już lepiej. Eee, dobra, to zabieramy. To zabieramy. Chowamy. Nie, tu, tu. No jak widzicie, już sporo tego przytopiłem. Dwa kolejne wezmę. Niech się przetapia. O, tutaj będę musiał dołożyć węgla. Tutaj też. Mam jeszcze węgla nieco. Jest, węgiel jest, mam po szesnaście. No, pochodnie też mam. To spoko.
Jedno, raz, drugie, dwa. Dobra. Pożegnam się w bibliotece z wami, tylko jeszcze schowam przedmioty. Eee, narzędzia, narzędzia. Tutaj, tutaj, tutaj. Eee, tak, wełna, wełna tutaj. Od razu to ma barwnik. Mm, narzędzia. Kamień, bruk to nie, potworki, z potworków coś mam, nic. E, tutaj też nic. Żelazo też nic, pożywienie, z pożywienia nic nie mam, dobra. Chowam sadzonki. Hmm, jeszcze żwir. Tu deski. Deskę sobie położę tak. Książka i mapa. Dobra, i tak jak mówiłem, pożegnamy się w nowym pomieszczeniu, czyli biblioteka. A więc komentujcie, subskrybujcie, jeżeli wam się podoba, łapkujcie, jeżeli nie, klikajcie łapkę w dół. Na razie, cześć!